Umysł ukrywa tajemnice, które mogą zmienić nasze życie? Czy nasza świadomość to tylko powierzchnia, a może brama do innych wymiarów, klucz do kreacji rzeczywistości i nośnik uniwersalnej wiedzy? W dzisiejszym rozważaniu zgłębimy sześć koncepcji, które mogą całkowicie odmienić wasze postrzeganie siebie i świata. Umysł ponad czasem i przestrzenią. Dlaczego w snach przeżywamy doświadczenia tak rzeczywiste, jak nasza codzienna rzeczywistość? W wielu tradycjach ezoterycznych uważa się, że nasz umysł ma zdolność do przekraczania granic czasu i przestrzeni. To, co postrzegamy jako rzeczywistość, może być jedynie wąskim wycinkiem znacznie szerszego spektrum istnienia. Medytacja, świadome śnienie i głębokie stany transu to narzędzia, które pozwalają otworzyć drzwi do innych wymiarów. W takich stanach możemy doświadczyć rzeczywistości równoległych, a także zdobywać wiedzę, do której nie mamy dostępu w zwykłym stanie świadomości. Świadome śnienie, w którym zdajemy sobie sprawę, że śnimy, jest jednym z takich narzędzi do podróży po nieznanych wymiarach. Prawo przyciągania. Jak nasze myśli kształtują rzeczywistość? Wszystko jest umysłem. Ta zasada hermetyzmu jest fundamentem wielu współczesnych teorii, w tym prawa przyciągania oraz koncepcji z fizyki kwantowej. W praktyce oznacza to, że nasze myśli, emocje i intencje mają moc tworzenia rzeczywistości, którą doświadczamy. Badania nad kwantową teorią pola sugerują, że poprzez odpowiednie nastawienie możemy wpływać na naszą energię i przyciągać do siebie określone wydarzenia. Może to dotyczyć nie tylko materialnych rzeczy, ale także zmiany naszego stanu zdrowia, emocji czy relacji z innymi. Ludzie, którzy świadomie pracują z energią myśli, mówią o niezwykłych zmianach, które dokonały się w ich życiu dzięki wizualizacjom i pozytywnemu nastawieniu. Poziomy umysłu, podświadomość, nadświadomość i wyższa mądrość. Każdy z nas posiada podświadomość, która przechowuje zapis wszystkich naszych doświadczeń, przekonań i wzorców myślowych, często bez naszej świadomej kontroli. To właśnie podświadomość kształtuje nasze reakcje na życie, a także może blokować nas przed rozwojem. Z kolei nadświadomość jest dostępem do wyższej mądrości, intuicji i głębszego zrozumienia rzeczywistości. Często utożsamiana jest z wewnętrznym przewodnikiem, który pozwala podejmować decyzje zgodnie z naszą prawdziwą naturą. W tradycjach ezoterycznych nauka kontaktu z nadświadomością uważana jest za klucz do odkrycia pełnego potencjału i zrozumienia siebie. Kroniki Akaszy. Energetyczne pole pełne wiedzy. Kroniki Akaszy to koncepcja, według której istnieje energetyczne pole, które przechowuje zapisy wszystkiego, co kiedykolwiek miało miejsce, a także zapis wszystkich potencjalnych przyszłości. Wierzono, że można się z nimi połączyć w stanach medytacyjnych lub transowych, uzyskując wgląd w przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Człowiek, który jest w stanie połączyć się z tym polem, może uzyskać dostęp do wszechwiedzy, pełnego zrozumienia siebie, a także tajemnic wszechświata. Mistycy twierdzą, że z kronik Akaszy można czerpać inspirację do podejmowania życiowych decyzji, odkrywania ukrytych aspektów rzeczywistości i pracy nad rozwojem osobistym. Świadome śnienie i projekcja astralna. Podróże poza ciałem. Świadome śnienie to technika, która pozwala na kontrolowanie snów i ich treści. Jest to sposób na eksplorowanie nie tylko wyobraźni, ale także równoległych rzeczywistości, które istnieją poza ciałem. W stanach świadomego śnienia możemy świadomie wybierać, co będziemy doświadczać, odwiedzać różne miejsca, a także spotkać istoty, które mogą przekazać nam cenną wiedzę. Jeszcze bardziej zaawansowaną formą jest projekcja astralna, czyli zdolność opuszczania ciała fizycznego i podróżowania po rzeczywistościach niefizycznych. Osoby, które doświadczyły tego stanu, opisują niezwykłe podróże do odmiennych światów, gdzie spotykają byty, które są niematerialne, ale równie realne jak nasza codzienna rzeczywistość. Moc symboli i afirmacji. Programowanie umysłu na sukces. Czy afirmacje mają moc zmieniania rzeczywistości? Z pewnością tak. Symbolika, mantry i rytuały od wieków pełniły rolę narzędzi do programowania umysłu. Liczba jedenaście jedenaście, która pojawia się w życiu wielu osób, jest często traktowana jako znak duchowego przebudzenia. To tylko jeden z przykładów tego, jak symbole mogą wpływać na naszą świadomość. Afirmacje, powtarzane z wiarą i intencją, mogą działać jak programy, które zapisujemy w naszej podświadomości. Takie techniki pozwalają przyciągnąć określone doświadczenia, zmieniając nasze myśli i przekonania na poziomie głębokim i często nieświadomym. Czy jesteście gotowi, by odkryć swoje ukryte możliwości? Może to, co postrzegamy jako rzeczywistość, jest tylko iluzją, a prawda leży gdzieś między wymiarami. Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Doświadczyliście kiedyś czegoś, co wskazuje na istnienie tych ukrytych zdolności? Czekam na wasze opinie. Jeśli podobał wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych tematów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.